Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony KukiCysta, a dzisiaj, yy, jak widzicie, jakiś czas temu, albo może nie wiecie, jest aktualnie specjalne wydarzenie w World of Tanks. Yy, miałem to już nagrać w poprzednim sezonie, ale nie pykło. Widzicie, aktualnie mamy trzeci odcinek. I słuchajcie, yy, co chciałem wam pokazać. A mianowicie mamy tutaj pięć czołgów i chodzi w tym trybie o to, że to jest taki Battle Royale jakby, nie? Macie dwadzieścia maszyn, każdy na każdego. Kurwa, zastarany Discord. Widzicie, czasami Discord irytuje bardzo. Dobra, już go nie będzie. Yy, I po prostu chciałem wam pokazać tutaj aktualnie moją najlepszą strategię na każdy czołg. Oczywiście oprócz Ravena, bo ja Ravena po prostu nie lubię, nie lubię nim grać. Yy, Z pozostałymi mogę wszystko i słuchajcie. Dzisiaj pokażę wam Valkyrie, ale yy, jeśli chcecie inne czołgi, to po prostu dajcie mi znać. Wybierzcie sobie, czy chcecie Warega, czy Raven. Dobra, Raven niech też będzie. Przemogę się. O, Bolida pana Pawła. Albo Harbingera. No wiadomo, wszystko co będziecie tylko chcieli, powiedzcie mi i wam zaraz pokażę wszystko, jaką najlepszą kombinację przede wszystkim brać, przynajmniej dla mnie. Yy, niekoniecznie to musi być dla każdego taka. No i dobra, no i co, widzimy się już w bitwie, nie? Chciałem w ogóle jeszcze wam pokazać, jaka jest fajna muzyka ogólnie w tym trybie, nie? Pewnie teraz słyszycie. Już, już wiem, że to jest ta pustynna mapa. Yy, na Valkyrię to nie za dobrze. Powiem szczerze, to nie jest za dobrze dla Valkyrii. Lepiej, żeby wywalało na główną i słuchajcie, no aktualnie mamy dwa respy i tutaj się zrespimy, to się na nas rzuci zaraz tu chmara, tutaj też w sumie, ale tu będzie mniej ich, dlatego tutaj pójdziemy. I weźmiemy sobie od razu, słuchajcie, na Valkyrii zawsze bierzcie od razu drugie pociski, bo patrzcie, pierwszy mają przebicie sto milimetrów, tym nie przebijecie nic, zupełnie nic, może Harlequina przebijecie i jakieś słabe już. Tym tutaj możecie jeszcze coś zrobić, ale tymi to, to już raczej nie. Te wam polecam zostawić na później, bo tą kombinację, którą zrobimy, zobaczycie zresztą. Co? Licznik się zbagował. Patrzcie. <laughs> Uwielbiam magię wota po prostu. Czasami to jest takie po prostu głupie, że weźcie. Dobra, przybliżymy sobie tutaj troszeczkę i słuchajcie. Trzeba znać ogólnie respy osób, nie? Ja wiem, gdzie się mniej więcej zawsze respią. Tu się respi, tu się respi, tu się respi. No wiecie, no, no dużo się gra w ten tryb, to się wie już po pewnym czasie, nie? Po prostu ja muszę uważać bardzo na tamte strony, ale też muszę tam pojechać, bo muszę się podekspić, nie? Słuchajcie, zrobimy tak, uderzymy od boku. Oho, i widzicie, i o tym mówiłem. Już mnie tutaj mają, bo ich tutaj jest chmara. Oho, a nie, tu z tyłu jest typo. O, dzień dobry. Tylko kto to jest? Warek, dobra, łatwo. Będzie łatwo. Patrzymy, nie przebija, widzisz? Musicie ustawiać się bokiem, pamiętajcie, macie pancerz, tak? Ten czołg jest do... ten. No i widzicie, wziąłem dwójki, ja go przebijam na spokojnie od przodu. Gdybym wziął jedynki, nie przebiłbym go. O, no teraz nie przebiłem, bo w wieżę trafiłem, no ale normalnie to trafiam, nie? Dobra, on mnie teraz dolną płytę spróbuje przewalić. Wow, dobra, no wiadomo, czasem też coś się odbije, nie? To jest normalne, tym się nie przejmujcie.
Dobra, za sto dziewięćdziesiąt. Kogo tutaj nie ma? Gdzie? Znaczy, warto patrzeć, bo... Dobra, za sto siedemdziesiąt. Słuchajcie, i tak się walczy Walkyrią właśnie. Czekajcie, albo celujcie w garnek. Garnek zawsze przebijecie, więc możecie nawet jedynki załadować. Tu w garnek. Jak stoi już tak obok was, na przykład taki warek, strzelacie cały czas garnek. O, rykoszet. No czasami się zdarza, nie? Bo mi tutaj blokuje działem, próbuję przynajmniej. Patrzcie, weszło z kumulaka za dwieście siedemdziesiąt. I to już jest po nim, on już to wie, on już jest, on już wie, że już po nim. No i nie ma go. Yy, tak dla waszej wiadomości to jest moja pierwsza próba, także nie wiem, jak mi to wyjdzie, nie? Bo nie zawsze wychodzi. Dobra. I mamy tutaj dynamikę i maksymalną prędkość. Ogólnie wam polecam zawsze bierzcie dynamikę, bo yy, maksymalną prędkość będziecie robić tutaj. Przygotowanie. Yy, nie bierzcie zasięgu, bo będziecie godzinę czekali, aż wam się to załaduje po prostu. A lepiej mimo wszystko szybciej i mieć aktualną pozycję wroga i tak dalej, nie? Dobra, tutaj zaraz będziemy mieli działo. Zaraz wam pokażę też. Zobaczymy, może tutaj ktoś jest obok. Nie, nikogo nie ma. Słuchajcie, ja wam zawsze polecam brać dwójkę, czyli uszkodzenie od strzału. A dlaczego? Nie wiem, ja po prostu wolę walnąć raz, a dobrze, nie? I potem się nie przejmować i no, nie strzelać godzinę. Dobra. Tutaj mamy dużo rzeczy do pozbierania, więc my sobie to pozbieramy. Na spokojnie. Postaram się to robić z jak najmniejszą ilością cięć, żebyście po prostu wiedzieli, jak grać. Uznajcie, uznajcie to jako taki trochę poradnik, można powiedzieć, do World of Tanks. O, patrzcie. Nie powiedziałem wam najważniejszego. Tu macie, yy, pod trójkę macie zestaw, pod czwórkę macie regenerację. Słuchajcie, jak ktoś was strzeli, a regenerujecie się, to przestaje was regenerować. Pod piątką macie turbosprężarkę tutaj, czyli taką turbinę, a tutaj macie strefę napraw. No strefę pokażę wam później, jak to będzie działało wszystko. Już widzicie, mam turbosprężarkę, ale strefy jeszcze nie mam. Mm, dobra, tutaj mamy amunicję. Sobie to oczywiście weźmiemy, bo trzeba wszystko brać, po prostu możecie zbierać, zbierajcie wszystko. Wszystko, co widzicie. Na początku musicie wszystko zbierać. Nie patrzcie, co to jest. Nie patrzcie na przykład, że macie pełno amunicji, tylko bierzcie jeszcze więcej, bo expa i tak dalej, to wam się bardzo przyda. No jak widzicie, już mi brakuje bardzo mało do piątego poziomu i o, już widzę, i będziemy mieli zaraz piąty, bo zbierzemy sobie zielone i żółte. Tak, nie powiedziałem jeszcze kilka rzeczy. Zielony wam regeneruje H P i daje wam te takie buściki. Żółte to, jak już mogliście zauważyć, to jest amunicja. I amunicja daje wam trzysta expa, to zielony daje wam sto pięćdziesiąt, zrzucik daje sześćset, a trofeum, czyli tego gościa, co tam zebrałem, to pięćset albo... Oho, dobra, mamy typa. Dobra. Zaraz typo tu się pojawi, albo i się nie pojawi. Teraz bierzemy szybko amunicję i słuchajcie, szybko wrzucamy pancerz. Wrzucajcie pancerz, yy, tylko kadłub, pancerz, pamiętajcie, kadłub, pancerz. Dobra. I teraz już możemy z nim powalczyć. Aha, patrzcie, próbował mnie objechać, ale mu się nie, nie uda mu się. Nie pyknie mu. I rzucamy tu rozprężarkę i patrzcie teraz. No kurde, nie trafiłem. Fuck, no czasami tak jest, no. Ciężko się kieruje tą Walkyrią. Dobra, zaraz w niego wjedziemy z całej pety.
Oho, ma magazyn, chłop. Ale dobra, on mi nie, nic nie zrobi. Nie zrobi mi większej krzywdy tym Ravenkiem. Dobra, on mi spróbuje uciec, ale nie da mu się. Dobra, za trzysta. siedem sekund, sześć, pięć. No już go chyba nie rozwalę, no nie, on się zregeneruje. No teraz mi tu spróbuje uciekać, albo spróbuje mnie objechać, bo on wie, że nie ma szans. Dlatego uciekł. W sumie zrobił dobrze, bo tak naprawdę jakbym trafił wtedy, to by już go nie było, ale no niestety spudłowałem. Zdarza się. Musicie też wiedzieć, że zdarzają się takie rzeczy, po prostu nie da się perfekcyjnie zagrać. Nie skaczcie tutaj, nigdy. Mówię wam to z czystego doświadczenia. Mm, gramy często z chłopakami i czasami się zdarza, że mądry tutaj spadnie jeden, ja zwłaszcza.
No tak było. Nie zmyślam.
Nie no, muzyka już jest, to znaczy, że już się zaczyna powoli niewesoło. Okej, tam jest kolejny typo. Słuchajcie, jak to wygląda sytuacja. Valkyrie trzy, Raveny dwa, Rehebringer dwa, Requiem jeden, no. No nie za wesoło, powiem wam tyle. Nie za wesoło, mogłoby być lepiej. Słuchajcie, jak zrobię wieżę, już będę naprawdę spokojny, bo już z wieżą to już sobie damy radę. Na spokojnie. Także nie ma co. Oho, dobra, zaczyna się zabawa. Tak zwana. To musimy uciekać teraz stąd, bo on mi tutaj zaraz zrobi plecy. Przynajmniej będzie próbował. O, właśnie o tym mówię. Oho, i chłop ma już wieżę. Ale nie ma tego. No, działa jeszcze. To jest pół biedy. O, wziął, gościu wziął swój pancerz w ogóle. No nie, sojusz, kurde. Nie, zaczyna się. Sojusznik. Zapomnijcie o tym. Tym razem wam się nie dam. No patrzcie, no kolejny, co jest? Nie, on jest wymaksowany, ja teraz zauważyłem. O Jezu. To będzie kijowo. No będzie kijowo. Dobra, strzelaj w niego, strzelaj w niego, dobrze. Strzelaj w tego typa. Spi... A. No. Trzeba podbijać trochę. Dobrze, strzelaj, strzelaj w niego. Co jest? Czemu ja nie przebiłem tej wieży od boku? Ta wieża jest chyba O P, bo ja rzadko jej biorę, bo po prostu nie lubię jej. Dobra. Dawaj, no. Dobra, no wiedź. Gość, gościu gra na Arlekinie z dwoma działami, pawczą. Dobra. Nie ma, nie, nie strzeliśmy zieloną płytę. O ty kurwa. Będzie niedobra.
Okej, dobra. Nie! Wypadł! Nie ma, nie ma żadnej strefy. Wynocha. Właśnie tak działa ta strefa. No kuźwa, no nie ma lepszy silnik. Idź stąd. Wynocha. No jaki cham, Jezu, ja nienawidzę takich. No po prostu ja nienawidzę. Nie cierpię wręcz. Świetnie, już zostały mi same kumulaki. Hehe, teraz to mi gówno zrobisz już. Spadaj, spadaj! No. sześć ka uszkodzeń, jedno zniszczenie, trzy tysiące zablokowanych. No nie jest to zły wynik. Yy, po prostu miałem pecha co do typa. Bo to, no mówię, trzeba mieć też szczęście, trzeba umieć grać. I często się po prostu tak zdarza. Dobra, zaraz ten. Zaraz wam pokażę dalszą część. Zapomniałem o najważniejszym, a mianowicie, bo zapomniałem wam podziękować za te sto pięćdziesiąt subów, które już wbiliśmy i mamy prawie dwa tysiące wyświetleń łącznie na kanale, co jest naprawdę dobrym wynikiem, muszę wam powiedzieć. To jest Walkyria, więc możemy wziąć ją drugi raz i tym razem mam nadzieję, że wam się uda, nam się uda. Pokazałem wam już całą kombinację, tylko nie, no, widzieliście chyba na działanie, tak, widzieliście działanie wszystkich rzeczy, teraz postaram się zrobić jakiś lepszy wynik, może uda mi się nawet pierwszym być. Chciałem być w top trzy, ale nie wiem, czy mi się uda. Szczerze to ja nie wiem, naprawdę nie wiem. Dobra, zaczynamy zabawę, tak zwaną. O Jezu, dobra, aktualnie świetnie, bo drugą mapa jest i drugą mapę wam pokażę. Są tylko dwie mapy, tyle wam powiem. Ja lubię tę muzykę, aż tak szczerze. Dobra. Hmm, no słabe respy, szczerze. No tutaj to, to, tutaj to ja się nie chcę tepać, bo ja nie lubię tego miejsca. Mam do niego od razu dziwną. Dlatego pójdziemy sobie tutaj. Nie, po prostu nie przepadam za nim, nie? Wiadomo, dwójeczki klasycznie. Dobra, aż tak daleko nie trzeba, o tak. Będzie dobrze. Sobie tak możecie sobie zrobić, że widzicie, zwiększyć sobie zasięg widzenia ogólnie, ale zmniejsza to wasz czołg, więc tak jak chcecie sobie możecie tak zrobić, nie? Czy coś tu się zrespiło? Yes, of course. Co jest? Tak szybko? No, no świetnie, zapomniałem powiedzieć, że to działo jest tak celne, że gówno, gówno tym wcześniej, prędzej traficie niż coś. Ależ kurde, Harbinger. Ja nienawidzę z Harbingerami walczyć Walkyrią. Bo to są gówniaki, co tak strzelają bardzo szybko. Harbingery też wam pokażę moją kombinację przynajmniej. Bo gdzie on pojechał? Pojechał tamtędy, dobra. On ma szczerze dobrą, dobry ten boost taki dodatkowy. W sumie ten też czołg też ma. To jest... Walkyria to jest mój ulubiony, tak szczerze wam powiem, bo kiedyś wolałem tego, yy, Ruska i robiłem sobie full pancerz, ale no, ostatnio polubiłem bardziej Walkyrię mimo wszystko. Dobra, jedziemy. I co? O, to chyba był strzał albo nie wiem, jakiś glitch. Okej, dobra. Mm.
Walczę z tym typem, tak szczerze na razie. A, bo dobra, czekajcie, bo on tutaj jedzie nawet. No to dobra, chodź też walczyć. Chcesz walczyć, to chodź. Bańka w łeb. I spadaj. O, pięknie trafiłem go z tarana. Ale kurde, on mnie objechał. Dobra, za drugie weszło. Weszło drugie. Dobra, on już jest w słabej sytuacji, on już wie o tym. Może mnie porobisz? Dobra, ja szybko regeneracja, szybko, szybko, dobra. Nie ma, nie uciekniesz. Teraz nie uciekniesz. Chciałeś walczyć? Walczymy. Do końca. Walczymy do końca. Nie ma, że uciekasz. Kurwa, szkoda, że ta walka jest taka wolna. Kurde, wziąłem zły silnik niechcący. Dobra, już weszło. Dobra, on mi już nie ucieknie. Wziąłem zły silnik, ale to nic. To może też pokażę wam przy okazji, czemu nie brać drugiego silnika. No dobra, świetnie, zestrzelony. Dobra. Bierzemy go. No trudno, będziemy jeździli szybko, ale będziemy się rozpędzać dwie godziny. No nie, no trudno, no zdarza się tak. Dobra, wiadomo, podstawowa. W sumie patrzcie, no jedziemy teraz szybko, nie? Jesteśmy lightem normalnie teraz. <laughs> Jesteśmy mniej zwrotni przez to, no ale trudno się mówi. Tych, no kolejny. Dobra, za pięćset weszło ładnie. On ma silniejsze działo i on o tym wie. Tylko on bierze mi na odległość, bo wie, że ja celuję y, dwie godziny. Dobra, za trzysta wlazło. Nie ma, nie uciekniesz, <laughs> hehe. Co sobie myślisz, że co, że uciekniesz? Nie ma, tchórzu, wracaj tu. Patrz, jaki tchórz ucieka. Wiedziałem, co chcę zrobić. Dwa H P! Nie no, kuźwa, serio. Zapomnij, chłopie. Co jest? Widzieliście, to odbił się chłop. Kurde, skubaniec jeden. Kurde, no nie, no nie, no. Jest, chłopie. Świetnie, poszło. Weszło ładnie. Dobra. Ty patrzcie, tam gościu zginął. A teraz to sobie pojedziemy po niego. Świetnie. Dla mnie to jest... Dla mnie propsy jak najbardziej. Będzie więcej expa i wszystkiego. Dobra, dawaj, koksimy się.
Concentrate. Only five left.
Pancerz, dobra, jedziemy.
Not trying to be pushy, but your tank needs an upgrade.
To strzelamy do nich. Ej, dobra, oni się powybijają, świetnie. O, Harbinger. No bij tego typa od dupy, a nie. Nie. Ode mnie się prze... Chcesz w łeb? Dobra, dostaniesz w łeb. O, ty kurwa. Walczcie sobie ze sobą, a nie ze mną. Taki gracz powinni banować po prostu. To powinno być ban i tyle. I koniec. Nie ma tak. To jest tak zwane teamowanie. Patrzcie, widzicie? Gościu się teamuje i w ogóle nic. Myślisz, że jesteś dobry? Się teamujesz? Strzelaj w tego drugiego, bo w łeb dostaniesz. Dobra, ten strzela, okej, dobra. To dobrze, okej. Spadaj, no, ja muszę się przed drugim chronić. Bo mi tutaj zaraz... Wypierdalaj. Się tak wycofać śmiesznie. No nie, spierdalaj. Dobra, dam ci spokój. O, ty chodź tu. No chodź tu, kurwa, tylko przeszkadzać potrafisz. No i przyjechał mi tutaj na dupę, no. Jak zwykle, no. Co jest, no. No gościu, miałeś sobie jechać, tak? Weź sobie tego drugiego, mnie zostaw. Jezu, patrzcie, są są wkurwiający czasami, naprawdę. No co jest? Czemu ja go nie mogę przebić? Dobrze, rozwal go, rozwal go, rozwalaj go, rozwalaj go. Bij go.
No more excuses. It's time to unleash its full potential. This is the moment we've been fighting for.
O kurde, jest jeden na jeden już.
The final showdown.
Dobra. Poka to, poka na co cię stać. Pokaż na co cię stać. Dobra, tego będziemy trzymać, to mnie... Ale to menda.
O ty kuźwa. Okej, nie ruszamy się, nie ruszaj się. Może musimy się nie ruszać. O, zdetonują się zaraz. Walka na wyczerpanie, tak? Dobra, szybko naprawiamy się, naprawiamy. Może jaka to jest długa walka, masakra. Z strony szczupaku. Dobra, jeden pod ten, pod drop, bo ja nie mam pocisków w ogóle. Tego nie porobię, nie? Dobra, weszło za siedemset, wow. Spierdalaj. Spierdalać. <laughs> O ty kurde, ja wiem, co on chce zrobić. Nie ma, zapomnij o tym. Zapomnij. No kuźwa, jaka menda. No kuźwa, jaka menda, Boże, jak ja nienawidzę takich. To jego miny zasrane. Trzeba przejechać tędy. Zadowolony mimo wszystko, bo jesteśmy drugi. Co prawda ten Jurgen był dość irytujący, nie powiem. No i to tyle, to chciałem wam, yy, chciałem wam pokazać ogólnie, jak się gra tym, czołg tym czołgiem. Yy, dziękuję wam za oglądanie, pamiętajcie, żeby wybrać następny czołg, jaki będziecie chcieli. No i do zobaczenia, cześć!